Ej, gdzie ja jestem? Co? Tu jest jakiś rekin. Co tu w ogóle się dzieje? Ej, czemu ja jestem taki mały? Co się w ogóle ze mną stało? To nie mam zielonego pojęcia, ale chyba w ogóle czai się na mnie ten rekin. Ej, idź stąd, rekinie, w ogóle. Ratunku, pomocy, niech mi ktoś pomoże. Tutaj chcę... Nie patrz się tak na mnie, bo mnie rozpraszasz normalnie.
Już, chwileczkę, już tutaj płynę do ciebie, chłopczyku.
O!
Już ci pomagam, już, już.
Tutaj, proszę pani. Uwaga, bo żeby panią rekin nie zjadł, bo on tu grasuje, kręci się w koło. Także ostrożnie.
A, spokojnie, dobra, szybko wskakuj.
Uwaga, dobra. Jestem, jestem, żeby nam tutaj na łajbę nie wleciał. Ja nie mogę.
Nie, no będzie wszystko dobrze, spokojnie, spokojnie. Dobra, to wiesz co, tutaj sobie
Uwaga, uwaga, goni nas, goni nas, goni nas. Dobra, szybko i szybko na brzeg, na brzeg, bo nam nogę normalnie może...
szybko.
Okej, ty rekinie przeklęty, idź stąd. To jest dla ciebie za płytko.
Dobra, chodź, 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 chłopczyku. A co ty tutaj tak sam robisz?
E, szczerze, to nie mam pojęcia. Obudziłem się na tej bezludnej, malutkiej wysepce. Jestem w ogóle jakiś mały, nie wiem, co się tutaj dzieje. A pani to co?
Ojejku, jejku, ja tak, dokładnie, razem z mężem jesteśmy ochroniarzami, ale słuchaj, bo wiesz co, bo, bo my akurat nie mamy dzieci, nie możemy mieć, bo tutaj w Squid Game nie można mieć dzieci, ale jakbyśmy ciebie z mężem na przykład zaadop- zaadoptowali, co ty sobie o tym myślisz?
Ochroniarka Squid Game? No w sumie ja w ogóle nie pamiętam swojego wcześniejszego życia i nawet nie wiem, gdzie się teraz podziać i co ze sobą zrobić, to moglibyście się mną zaopiekować na dobrą sprawę.
No jasne, tylko wiesz co, jest pewien problem.
Co jest?
U nas nie można w Squid Game w ogóle mieć dzieci, więc musiałabym po prostu ciebie tak troszeczkę, wiesz co, no ukrywać.
Aha.
Więc chodź teraz pójdziemy po prostu tutaj. O, zapraszam, zapraszam, chodź za mną.
Dobra. Uwaga, bo oni, oni ogólnie nie zwrócą na mnie uwagi. Czy ja może będę gracza udawał?
O, witam, witam, witam.
Czy coś?
Przepraszam, co tutaj?
O nie.
Co tutaj się dzieje z tym dzieckiem?
Ej, jestem graczem tu, ochron-, pani ochroniarz mnie prowadzi do pokoju graczy tutaj.
O co tu chodzi?
Tak, tak, dokładnie, on teraz jest graczem, zaprowadzam go tutaj na zawody, więc, więc spokojnie, chodźmy, chodź, chodź szybciutko.
Tak, tak, tak. Dobra, szybko, szybko, zanim coś się tutaj ktoś zorientuje, że coś jest nie tak, bo w ogóle chyba tutaj nie biorą takich małych graczy jak ja, co nie?
Nie, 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 nie można tutaj brać takich małych graczy. Chodź, pokażę ci teraz w ogóle, gdzie mieszkamy, gdzie jest mój mąż.
Wow.
Wiesz co, musielibyśmy ciebie tro- to naprawdę troszeczkę ukrywać, więc chodź.
No.
O, tutaj jest mąż, poznaj mojego męża.
Dzień dobry, proszę pana.
On tutaj ciebie zaprowadzi na górę.
E, ogólnie tutaj ta pani powiedziała, że mnie państwo adoptujecie, tak?
O,
Ej, dobra, gdzie mnie pan prowadzi?
tak, dokładnie, dokładnie.
O! Jedzonko!
Adoptujemy ciebie, masz tutaj, możesz sobie troszeczkę pojeść, czego byś tylko zechciał.
Dzięki! A jestem głodny w ogóle. I, i mogę deser normalnie jeszcze tutaj zjeść, bo głodny bardzo jestem.
No jasne, oczywiście, że możesz deser.
O! Niom, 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 niom.
No ja cię tam zaprowadzę zaraz na górę, to chodź, chodź tu, chłopcze.
Dobra, fajnie. Bo ja w ogóle coś tu kojarzę, jakbym tu kiedyś był, mam déjà vu, ale w ogóle nie wiem nawet kogo to jest domek, słuchajcie. Coś mi się przypomina, ale nie za bardzo kumam. Dobra, gdzie będziemy mieszkać? Tam w ogóle jest fajnie urządzone mieszkanko, zaraz mi pokażecie. Dobra, na górę tutaj wbijamy. Ja...
Tak, tak, tutaj na górze wszystko jest ładnie zrobione. To Tata, tata ci tutaj, tata ci tutaj wszystko pokaże.
Okej, gdzie będę spał w ogóle?
Ja zaraz wracam.
Dobra, w Ogóle tutaj nie wiem, gdzie, gdzie mam spać, bo tu jest jedno łóżko, jest tutaj jakaś szafa ewentualnie, ale, ale, ale gdzie ja mam spać? Tu na kanapie, tak?
No nie wiem, no jakieś tutaj miejsce ci, no na przykład możesz na kanapie spać, nie ma żadnego problemu, możesz sobie spać na kanapie, oby ci było po prostu wygodnie.
No dobra, spoko, dzięki w ogóle, że mi pomagacie, mnie nakarmiliście, normalnie bym sam nie przetrwał.
Puk, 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 lider tutaj, proszę otwierać.
Ej, ktoś idzie, ja się chowam, ja się chowam tutaj. O nie, o nie, o nie, dobra, zamykamy szafę, zamykam, zamykam szybko, zamykamy tutaj szafę. Okej, kto tam normalnie przyszedł? Ktoś normalnie się zbliża chyba, ale słuchajcie, ja w szafie siedzę i mam nadzieję, że nie... Ej, to jakiś koleś zamaskowany. Kto to jest?
A co tutaj się dzieje? Czemu ty w ogóle nie jesteś w pracy? Co to ma być?
O nie, chyba są problemy.
Rozgrywki się zaczynają, a ty tutaj siedzisz?
Co tu są normalnie jakieś normalnie problemy?
No, no tak wyszło, ogólnie źle się czuję, trochę głowa mnie boli, no muszę po prostu odpocząć.
Słuchajcie, lepiej się tu nie pokazuję. Zamknę tą szafę.
No dobra, dobra, słuchaj, dostajesz dwie godziny, za dwie godziny masz być w robocie, ja idę.
Okej, słuchajcie, chyba tata normalnie dostał tutaj... Wow, mogę już się pojawić, wyjść z tej szafy? To kto to był w ogóle?
Tak, tak, słuchaj, to, to w ogóle, słuchaj, to jest nasz lider. I on tutaj jest główny w tym całym Squid Game, ale wiesz co, musimy ciebie ukryć, bo my po prostu nie możemy pozwolić na to, żebyś, żeby oni ciebie widzieli. Ja w sumie mam pewien plan. My tutaj mamy magazyn.
A jak on by mnie zauważył, to co by się stało w ogóle, jakby się skapnął, że ja tutaj ogólnie jestem?
Nie wiem, nie wiem, wydaje mi się, myślę, że byłyby ogromne problemy.
By były problemy?
Chodź szybko za mną. Tutaj normalnie mamy magazyn i chyba zrobimy po prostu tobie tutaj pokoik. Co ty o tym sądzisz?
No w sumie nie głupi pomysł. O, picie sobie wziąłem, pićku sobie tutaj normalnie wziąłem z automatu. No, no dobra, moglibyście by mi tu wybudować, no skoro tam normalnie cały czas was kontroluje ten lider i są problemy, to w sumie no tutaj by...
No dobrze, dobrze, to bierz sobie to picie.
O, kartę jeszcze mi dajesz, to ja będę mógł wchodzić i wychodzić tutaj.
No tak, w razie co, żebyś mógł sobie wyjść i wyjść, ale wiesz co, lepiej siedź tutaj bezpiecznie, my jak skończymy z mamą pracę, to my po prostu do ciebie wrócimy.
No dobra, słuchajcie, niech będzie, ale ja tu w ogóle nie chcę być, ja nie chcę w magazynie siedzieć, ja z chęcią bym w- bardziej stąd wyszedł i gdzieś bym ogólnie wyszedł, może z powrotem do tego apartamentu wrócę. Dobra, szybko teraz, żeby nikt się tutaj nie skapnął mi jakichś żadnych głupich pytań nie zadawał. Idziemy, widzowie, do apartamentu w ogóle, szybko hop, uciekamy z tego magazynu i czymś się muszę tutaj w ogóle zająć. Nie mam za... O, o nie, lider idzie, lider idzie, widzicie? Akurat tam się kręci. I dobrze, że się nie zorientował, że ja tutaj normalnie idę. Ej, wiecie co? A może ja tam widziałem stroje w ogóle? Ja tam widziałem stroje graczy Squid Game. Tutaj widzicie? Ja teraz bym tu wybił szybę i bym się przebrał w ogóle za tego, za ochroniarza i może wtedy nikt by się nie zorientował, że coś jest nie tak. Dobra, po kryjomu, po kryjomu. Szybko, słuchajcie, dobra, może za tego się tutaj przebiorę. Okej. Oj, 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 oj. Yy, tak, tak, co, kto tutaj w ogóle mi tu patrzy?
A co, co ty, co ty tutaj robisz?
E, e, ja jestem ochroniarzem i w ogóle tutaj e, właśnie czekam teraz na polecenia.
A czemu nie, nie pracujesz? No to zapraszam, zapraszam za mną.
E, następne.
Są tutaj, jest, mamy dużo rzeczy do wykonania, dużo pracy, Akurat dla ciebie przewiduję, tutaj będziesz musiał przygotować pomieszczenie na rozgrywki, więc zapraszam, już jesteśmy w sumie tutaj na miejscu.
Tak, dobrze? Okej, ja nie mogę. Ej, to ja widzowie, widzicie, mam tą maskę, szybko ubieram ją. Yy, i tak...
Ej, szybciej, ale ruchy, ruchy mają być.
Dobrze, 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 tak jest, tak jest, zadanie przygotowuję.
Słuchaj, zapraszam ciebie. Mamy tutaj dwa rodzaje szkła, takie wzmocnione i zwykłe.
Tak?
Musisz je tutaj rozłożyć, stworzyć takiego parkura, ale w jednym rzędzie ma być jedno szkło, takie, drugie takie szkło. Dobrze? Tak, żeby zawodnicy łatwo nie przeszli.
Dobra, a co to jest jakieś takie kruche szkło, które będzie pękać pod ludźmi, tak?
Tak, stanie się i po prostu pęknie to szkło, więc do roboty, niedługo przyjdę sprawdzić.
Dobra, dobra, to już robię ten tor. Okej, czyli teraz powinienem tutaj postawić z jednej strony jedno szkło w ogóle y, takie niezniszczalne, a z drugiej zniszczalne. A ja słuchajcie, żeby w ogóle ci gracze nie sfejlowali, to może wszędzie bym po prostu dał y, takie po prostu szkła, które są zniszczalne, y, w sensie niezniszczalne i nikomu by się nic nie stało, słuchajcie, wszyscy by to przeszli tą konkurencję i myślę, że to by była najlepsza opcja, czyli tutaj sobie podbudowuję i patrzcie, teraz ogólnie oni będą musieli wybrać, y, którą drogę wybierają, czy tą, czy tutaj na przykład skoczyć, czy tutaj, a żadna, żadne szkło się nie będzie w ogóle zapadać, także nie będą się mieli o co martwić, także ja to szybciutko tutaj kończę i mam nadzieję, że będą ze mnie zadowoleni. No i dobra widzowie, skończyłem i teraz tutaj jeszcze tylko zniszczyć i słuchajcie, hop, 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 bardzo łatwo sobie to przejść, ponieważ każde szkło się nie zapada i teraz każdy gracz będzie mógł tu przejść. O nie, lider idzie.
No witam, witam.
Dobra, idę między ochroniarzy.
Przyszedłem sprawdzić postępy pracy. Ej, ale co to jest?
Tak?
Kto tak źle te szkła porozstawiał?
Ja wiem, ja wiem kto, ja wiem kto to zrobił.
Czemu? Kto? Kto?
To ten, to on tutaj normalnie to budował, tak?
Kto to zrobił? Tak? Ty to zrobiłeś? No to zostajesz wyeliminowany w takim razie.
Co? Wyeliminował go! Ja nie mogę, wszyscy nagle się wystraszyli, widzowie.
No, słuchajcie, ma to być poprawione, macie po prostu robić dobrze. Co to ma znaczyć?
Yy, przepraszamy, ja mogę w razie co po nim poprawić, ale to jest chyba niezniszczalne szkło i się nie da go zniszczyć.
Nie wiem, nie interesuje mnie to, ma być to naprawione.
Ja to liderze mogę przejść nawet, tutaj normalnie przetestować, będę testerem w ogóle. Ej, wszyscy się nagle wystraszyli, zaczęli w ogóle biegać, widzowie. Chyba oni wszyscy, ci ochroniarze, boją się tego lidera i się wysłuchują normalnie y, dokładnie jego rozkazów. Dobra, ja stąd może zwiewam, bo zaraz będę mieć, słuchajcie, problemy jakieś i, i w ogóle nikt nie może się znowu skapnąć. Ej, pst, pst, mamo, to ty? To ty, mamo? Chwila, czekaj, y, ja tutaj normalnie, zobacz, to ja.
Co? Co? Ojejku, jejku, co ty wyprawiasz? Przecież miałeś siedzieć.
Przebrałem się za ochroniarza i tutaj normalnie z- zrobiłem jedno zadanie, ale chyba źle, w ogóle dałem złe szkło.
Nie, słuchaj, chodź, musimy stąd pójść. My przygotowaliśmy z tatusiem dla ciebie po prostu pokój. Ty nie możesz tak chodzić, nawet nie wiesz, jak tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Czy ty chcesz, żeby tobie się stała normalnie jakaś krzywda?
Ale, ale tak się składa, że lider w ogóle nie skapnął się, że coś jest nie tak. Normalnie widział mnie, nawet mu powiedziałem, wrobiłem jednego kolesia i został niestety wyeliminowany. Ale dobra.
No to widzisz, to niedobrze. Zapraszam tutaj.
Tutaj? Tajne przejście?
Tu mamy, tak, tajne przejście.
Ej, kozak!
Oj, w dom nie mogę wejść.
Dobra. No to po kolei, schodź normalnie, pierwsza, ja, ja drugi, no, czy ja mam schodzić?
Dobrze, no to ty pierwszy.
Dobra, to ja pierwszy schodzę.
Ej, no całkiem nieźle wyposażone mieszkanko, muszę przyznać.
Tutaj zabaweczki, tu będziesz sobie spał, oglądał telewizorek, tu będziesz mamie i tacie coś gotował, no bo musimy pracować. Tutaj masz jeszcze swój pokoik, proszę, taki prywatny.
No. O, cześć normalnie, tato.
No i tutaj mamy łazieneczkę.
No. Ej, dobra, jest komputer, będę sobie grał w gierki, jakieś tu komiksy sobie poczytam.
I co, synek, podoba ci się?
No bardzo!
Ładnie jest?
W ogóle tu mogę sobie siedzieć cały czas i w bezpiecznym miejscu, te, tymi zabawkami się raczej nie będę bawił. Grę, wolę pograć na kompie.
Ale czemu nie będziesz się bawić?
Wolę na kompie pograć normalnie w jakieś fajne gierki, ale ogólnie jestem wam bardzo wdzięczny, bardzo to doceniam, że tak o mnie dbacie, wiecie?
No to super, to bardzo się po prostu...
Jak się mogę wam odwdzięczyć?
No pierwsze to poproszę oddać od razu ten strój niebezpieczny, co masz na sobie.
E, ale to jest kamuflaż!
Masz wychodzić normalnie ubrany.
To jest kamuflaż normalnie!
Nie, nie, to jest bardzo niebezpiecznie.
To dzięki temu... No dobra, no to zdejmuję to.
No, to ty siedź sobie tutaj, a mamusia idzie.
O nie, słuchajcie, oni mi nie pozwalają mieć tego stroju.
I tatuś też.
To są teraz moi rodzice, a nie pozwalają mi, żebym, słuchajcie, chodził w tym stroju jako ochroniarz. No nic, mam przynajmniej tutaj w ogóle fajne rzeczy, tylko tak szczerze, to samemu mi się tu będzie nudziło. Co ja mam tu robić? Nie mam żadnych kolegów, ogólnie nie za bardzo mi się tutaj e, widzi samemu siedzieć. Ja potrzebuję jakichś emocji, przygód. Idę, słuchajcie, na górę i może coś pomyślimy, znajdziemy sobie w ogóle jakieś zajęcie do roboty. Także tutaj zrobimy sobie parkura i na początku sobie tutaj luknę. Ej, o nie, ten trójkąt, widzicie? On ostatnio mi kazał robić różne, różne zadania, także on się może skapnąć. Dobra, teraz nie patrzy, szybko przechodzimy tutaj. Hop, okej, ten mnie zauważył, ale muszę najbardziej na tego trójkąta uważać. On, słuchajcie, jest niemiły. Muszę się stąd wydostać. Gramy w czerwone, zielone, słuchajcie, z tym ochroniarzem. Dobra, szybko tutaj zmywamy.
Ej, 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 przepraszam, przepraszam bardzo, co ty tutaj robisz?
Y Yy, ja nic, ja tylko zwiedzam, ja tylko zwiedzałem sobie tutaj, nic takiego. Yy, to, to pomyłka.
Mhm.
Trafiłem przypadkowo, kopałem się w ogóle pod spodem i trafiłem w ogóle.
Tak, tutaj nie da rady, nie da rady się w ogóle przekopać. Wiesz co, ty chyba bierzesz udział w rozgrywkach, prawda?
Yy, no a czy wyglądam jak gracz? Przecież nie mam stroju waszego, tak?
No dobrze, dobrze, no to idź.
Dobra, widzowie, udało mi się, ale miałem farta. Idę, słuchajcie, nie wiem, nowych kumpli jakiś poznać, czy coś tu porobić. Rozglądam się w ogóle, nikogo tutaj nie ma w okolicy, jakieś puste miasto.
O, ty, ty, co ty tutaj uciekasz? Co ty uciekasz tutaj z rozgrywek?
Yy, yy, o, panie liderze, tak, ja nie, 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 nie uciekam, ja tutaj...
Nie, to zapraszam na rozgrywki, szybciutko.
Ała! Przepraszam, ale ja jestem chyba za mały na gracza, czy... czy...
Nie, nie, idealny, zapraszam, proszę bardzo iść.
Ej, dobra, dobra, spokojnie, już wracam na zawody Squid Game, idę już do graczy, tak, już się szykuję tutaj, już lecę. Ty normalnie ten lider pomyślał, że jestem graczem, jak nawet nie mam tych strojów i się, słuchajcie, martwię, tu w ogóle chowam się. Tam w ogóle jest też jedna taka mała i skądś ją kojarzę w ogóle, ale nie jestem pewny. Słuchajcie, oni mają wszyscy takie kombinezony, a ja nie. Czemu ja tu trafiłem w ogóle, słuchajcie?
Cześć w ogóle.
Ej, pamiętam ciebie, pamiętam, ty chyba jesteś GPlay, co?
No ja właśnie nic nie pamiętam, słuchaj, bo się obudziłem jako mały chłopczyk na wyspie e, i w ogóle tutaj nie wiem, co ja tu robię, tak szczerze to chciałbym się stąd wydostać.
No, teraz jesteśmy tutaj do rozgrywek w Squid Game, ale to chyba nie da rady.
O nie!
Czekaj, ona przyszła.
O nie, przyszła tutaj lalka ze Squid Game, zaraz będą pewnie zawody w czerwone, zielone.
No, halo, halo, witam graczy. Zapraszam tutaj za mną na rozgrywki. Będziemy grać, uwaga, uwaga, w czerwone i zielone.
O nie, o nie, ja nie chcę w tą grę grać. Ja nie mogę, a oni, słuchajcie, tutaj tak naprawdę myślą, że ja jestem graczem, chyba że między tą wejdę, jakoś mi się uda, słuchajcie, między nich tutaj.
No dobrze, dobrze. Czy wy wszyscy jesteście gotowi? Wydaje mi się, że tak. No to możemy zaczynać.
O nie.
No to ja się odwracam i zielone, zielone, czerwone.
O nie, dobra widzowie, ja się tu będę chował między nimi i nigdy się nie skapną.
O dobrze, tutaj, o tutaj proszę bardzo mamy.
O nie, o nie, wyeliminowała już tutaj graczy część. O nie, żeby we mnie.
Okej, dobra, jeszcze tutaj hop i okej, możemy zaczynać dalej.
Patrzcie, ja się ruszam w ogóle.
Zielone, zielone, czerwone.
Dobra, biegnijcie, biegnijcie. O, ja za wami, słuchajcie, skradnę się.
O, dobra, tego, tego tutaj mamy, tego tutaj, o proszę, jak się nam tutaj rusza.
Ona mnie nie widzi. Wow, wow, wow. O nie, ochroniarz jeszcze może mnie widzieć. Nie ruszam się. O nie, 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 nie.
Dobrze, dobrze, okej, no i dobrze, możemy zaczynać. Zielone, zielone, czerwone.
Dobra, ja biegnę, widzowie, szybko już. O nie. Yy, tu, dobra, przeszedłem, już nie ma czerwonego. O nie, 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 ona jeszcze eliminuje widzowie, żeby tylko nie mnie, nie mnie.
Dobra, dobra, okej, no to okej, wszystkich w takim razie mamy.
Dobra, ja tutaj idę.
No to w takim razie dziękuję za rozgrywki, y, zapraszam was tutaj, musicie pójść dalej.
O nie. Mało graczy w ogóle zostało, widzowie. Ona ponad połowę wyeliminowała.
Ale szybciej, szybciej, ruchy, szybciej macie tam iść.
Ja muszę się stąd ten... Dobra, tu się chowam, widzowie. Tutaj na razie się schowam w wodzie.
No i macie tutaj siedzieć.
Okej, patrzcie, ona tu poszła, dobra, wróciła na zawody. Ja teraz muszę, słuchajcie, w ogóle znaleźć rodziców moich i im w ogóle powiedzieć, dobra, teraz szybko wbijamy tutaj. Ja nie mogę, gdzie jest mój tata czy moja mama? Ja nie mogę w ogóle tam trafić do tych graczy. Może, słuchajcie, spróbuję dostać się po prostu do mojego domku. Czekajcie, prawo, lewo. O nie, yy, lalka ze Squid Game. Ja nie mogę, gdzie jest moja mama, gdzie jest mój tata? Szybko tu się chowam za rogiem. O nie, zostaw mnie, lalko, zostaw mnie, lalko. Ej.
A co ty tutaj robisz, co?
Nic takiego, nic takiego. Ja nie mogę, chowam się, słuchajcie, szybko schodzimy na dół, szybko schodzimy na dół. O nie, o nie, o nie, złapała mnie ta lalka. I trafiłem, słuchajcie, z powrotem do pokoju graczy. Ja nie mogę, teraz się stąd już nie wydostanę. Ja chcę do domu.
O, tutaj znowu jesteś. Ej, ja bym, ja bym chciała się stąd wydostać. Nie chcę już więcej tutaj być. W ogóle mi się tutaj nie podoba.
Słuchaj, ja tu mieszkam w ogóle na terenie tych zawodów.
Tak?
Mam tajną kryjówkę i gdybyśmy tam się schowali... O nie, ktoś przyszedł, czekaj. Ej, to moja mama!
Ej, mamo, a możemy normalnie szybko byś mnie...
O nie, synek, co ty tutaj robisz?
Przy... No nagrabiłem sobie.
Co ty tutaj normalnie wyprawiasz?
A weźmiemy normalnie tą dziewczynkę tutaj i schowasz nas w bazie?
Nie, absolutnie nie ma opcji, nie można, nie można. Chodź, pójdziesz ze mną, w ogóle musimy ciebie przebrać, bo ty nie możesz być w takim stroju.
No ja chciałem mieć strój ochroniarza, no to, no to mi powiedziałaś, że mam zdejmować ten niebezpieczny strój.
Ciebie... Nie, masz jednak być w tym stroju ochroniarza, ponieważ to jest bardziej po prostu bezpieczne.
Dobra. Okej. Dobra, ojejku.
Więc masz siedzieć cały czas po prostu w domu, albo ewentualnie tutaj możesz sobie chodzić po tym podwórku, już nikt ciebie jakby tak nie rozpozna, dobrze?
Dobra, jestem. Dobra, ale nie mogę normalnie tej koleżanki tu przyprowadzić.
Nie, nie ma mowy, nikogo.
No dobra, i tak coś wymyślę i słuchajcie, będziemy, musimy uwolnić normalnie tą koleżankę.
Ochroniarzu, ochroniarzu, o, właśnie ty, właśnie ciebie szukam.
E, nie, ja tutaj... O, patrzę się w ścianę, jaka ładna ściana, jaka niebieska.
Nie, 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 zapraszam, zapraszam.
Ała! Ale czemu ja?
Słuchaj, ja jestem tutaj ważny jak lider, więc wszyscy ochroniarze muszą wykonywać moje polecenia.
A czemu nie inny?
Pójdziemy teraz do specjalnego pomieszczenia, no bo akurat wybrałam sobie ciebie.
Aha.
Idziemy do takiego pomieszczenia, ponieważ stworzyłam nową swoją grę i chcę ją po prostu przetestować, więc będziesz moim, uwaga, testerem.
Tak? Ojejku.
Zapraszam, ja tylko muszę tutaj to zamknąć. Gra ogólnie polega na tym, że gracze będą tutaj na tych piaskach w lawie, a ja będę... Proszę, proszę wejść na piasek.
Dobra, mam tu biegać i skakać, tak żebyś mnie po prostu nie trafiła, tak?
Tak, dokładnie, więc dawaj.
Dobra, czekaj, to spróbuję przejść na drugą stronę. Idź trochę dalej, co tak blisko? Ja będę robił dobre uniki i mam nadzieję... O nie! Ej, dobra, spokojnie, ja nie mogę, to jest trudne.
Hahaha.
Ej, dobra, o nie, o nie!
Dawaj, fajna gra będzie.
Dobra, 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 spokojnie, jeszcze raz.
Jeszcze raz, i jeszcze raz.
Teraz w drugą stronę. Ej, to nie jest takie, kurczę, bezpieczne w ogóle. O nie, o nie, o nie, dobra. Ha, nie ustrzeliłaś mnie teraz, udało mi się, udało mi się.
No dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz.
O, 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 dobra, dobra, dobra. No dobra, no fajna gra.
Od tej, od tej, od tej strony, no dawaj, no ostatni raz już przejdziesz.
No ile? Ile? Ostatni raz, ała.
No mówię, że masz przechodzić.
Na, na, nawet tutaj jeszcze nie zacząłem, no weź, nie. Ej, wiedziałem, że normalnie to już będzie przesada. Ile razy tutaj mogę skakać?
No co, no co?
Dużo razy mi się udało.
Trzeba się mnie słuchać po prostu.
Tak, to ja zaraz sobie ubieram tą zbrojkę i cię na pojedynek wyzywam i to jest moja konkurencja.
Co ty sobie myślisz? O jasne. Ty, słuchaj, ty w ogóle nie masz żadnych szans.
Tak? No to chodź, no to dawaj, zapraszam.
Kompletnie żadnych. No, no to proszę, no to proszę.
No dobra, no to dawaj.
Ej, co jest? Co po nogach?
Dobra, i zaraz cię do lawy wrzucę, masz. A pokonałem ją.
O.
Ja nie mogę, słuchajcie, też jestem dobry w te klocki. Ja mógłbym tutaj wymyślać też konkurencje jakieś. Wiecie co, wracam szybko, naj, naj, jak najprędzej tylko się da. Zdejmuję tą zbrojkę i wracam po prostu do swojej bazy. Tu już jest naprawdę niebezpiecznie. Im dłużej się tu kręcę. O nie! Lider, lider, lider.
Oj, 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 tutaj halo, halo, ochroniarzu, zapraszam.
Tak? Ojejku, co się dzieje, liderze?
Zapraszam, mamy tutaj pewien problem, jest nieposprzątane.
Jaki problem?
Tu jest ogromny bałagan. Proszę bardzo, to jak najszybciej po prostu posprzątać.
Dobrze, oczywiście, już się biorę do roboty. Dobra.
Okej, już słuchajcie, sobie poszedł, także teraz mamy chwilę, żeby sobie przemyśleć. Dobra, jesteśmy blisko naszej bazy, tego magazynku. Normalnie muszę już wrócić, tam mama i tata normalnie ben-, pewnie się o mnie martwią. Ej, tu jest dużo T N T! Ja muszę normalnie jeszcze, słuchajcie, tą dziewczynę w ogóle uwolnić. Ja nie mogę, mam pomysł. Dobra, jak tego lidera tu nie będzie, to byśmy tutaj tyły, to są tyły właśnie tego miejsca, gdzie są gracze. Ty, jak coś nie podkablowuj mnie. Okej, widzowie, parę tutaj T N T wysadzimy. O nie, o nie, o nie. Okej, czekajcie.
Co się stało?
Ej, chodź tutaj, koleżanko, szybko, tylnym wejściem wychodź. Gdzie jesteś? Tutaj, szybko, za mną, za mną, dawaj.
Tutaj. Ja cię, ale super, ale super, gdzie mam iść?
Dawaj do magazynku, tutaj, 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 tutaj.
Tutaj do magazynku?
Dobra.
Ja cię, ile jedzenia, to stąd, skąd, skąd jest?
Spokojnie, chodź, mam tutaj tajną bazę, pokażę ci. Patrz, schodzimy tutaj na dół, cyk. I zobacz, tutaj rodzice mi wybudowali tako, takie miejsce, gdzie jesteśmy bezpieczni.
Ja cię. Ale super, ale to ładnie w ogóle jest, ekstra.
No, normalnie, wiesz co, tutaj mi tak urządzili, tu sobie można poćwiczyć nawet na takiej maszynce, na rowerku. Jest ubikacja, a tutaj zamierzam grać sobie w gierki, także ogólnie zapowiada się fajnie, nie?
Ja cię, a ja mogłabym się tutaj przespać?
O, o nie, yy, mamo, przepraszam.
To, co tu się dzieje?
Szybko chowaj się.
Co ona tutaj robi? Ty, ty chcesz...
Yy, do szafy szybko, do szafy, do szafy.
No jak, no jak przecież ma się chować do szafy, jak ja ją tutaj widzę?
No może byś się nie skapnęła, wiem, że nie pozwoliłaś, mamo, no ale mi było jej szkoda.
Co to znaczy? Słuchaj, dziecko, ty wiesz, jakie my teraz będziemy mieć problemy? <laughs> Ja nie mogę, przecież będziemy mieć.
Nie będziemy mieli problemów, teraz my tu zostajemy i się tu chowamy po prostu, chowamy się tu.
Nie, zrobiłeś bardzo źle, będą teraz ogromne po prostu konsekwencje tego.
No co ty nie, nie powiesz?
Nie no, ja nie wiem, nie wiem, co ja mam teraz wykombinować. Idę, nie wiem, chyba do taty pomyśleć, co ja mam zrobić.
O nie, o nie, słuchaj, chyba narobiłem problemów rodzicom. Y, y, nie wiem, co teraz...
O ja cię, i co ja mam teraz po prostu stąd wyjść?
No nie wiem, może...
No to ja może tam wrócę.
Dobra, odprowadzę cię, wiesz co? I nie wiem, bo ty ogólnie masz jakiś dom, masz rodzinę, to cię mogę odprowadzić do twojej rodziny, jeśli chcesz. Czekaj, weź, weź wyjdź, albo ja wyjdę.
No, oj się tutaj...
No bo się, się zblokowaliśmy ogólnie. O dobra, ja już wyskoczyłem. Także wiesz co? Ogólnie nie wiem, czy to jest bezpieczne. Uwaga! Jest tu ochroniarz jakiś, bo jak ciebie ochroniarz zobaczy, ja będę musiał udawać, że jestem ochroniarzem, który ciebie pilnuje, wiesz?
Dobrze.
I w razie co cię przetransportuje.
Halo, halo, co to ma znaczyć?
O nie! Lider! Yy, ja...
Widziałem wszystko na kamerach, że rozwaliłeś, tak?
Ja tu muszę gra-, gracza przetransportować do pokoju. Gracza do pokoju.
To on sobie tu przejdzie, niech idzie do tego pokoju.
Ała! Yy, spokojnie!
Co to miało być?
Ała!
Trafiasz do więzienia, za mną.
Trzy serduszka mam! Ej! Czemu mnie w-, do więzienia wpakowałeś? Co? Ała! Jestem przecież ochroniarzem, muszę pilnować!
No co, będziesz teraz... Mnie to nie interesuje, rozwaliłeś nam tutaj, wypuściłeś gracza. Co to ma znaczyć? Będziesz teraz tutaj siedział, dopóki sobie nie przemyślę, co z tobą po prostu zrobię.
No dobrze, dobrze, to przemyślij sobie, lider, spokojnie. Ej, czekajcie, T N T tu spróbuję. Może w ogóle zniszczę to i ucieknę mu jakoś. Czekajcie, ała, żeby to mnie nie bolało.
Synek, synek, coś ty narobił.
Okej, wow! Y, Mamo, zobacz, uciekamy stąd. Tutaj wysadziłem w ogóle dom lidera przypadkiem. Szybko. Czekaj, to działa.
Wiesz, co będziemy mieć, to będą ogromne konsekwencje teraz.
Ała.
Musimy po prostu coś z...
Dawaj szybko, szybko.
Ojejku, jejku, się tutaj zahaczyłam.
Słuchaj, może zwerbujemy więcej ochroniarzy i się sprzeciwimy, sprzeciwimy się w ogóle liderowi.
Trzeba po prostu teraz pokonać lidera i przejąć Squid Game, bo będzie po tobie.
Czekaj, ej, lider! Elemele dudki, tutaj jesteśmy, lider! Nie złapiesz nas, uciekaj, mamo, uciekaj! Odpaliłem T N T, uwaga, zaraz on przyjdzie.
Zaraz was tutaj złapię i dopiero będzie po prostu po was.
Tak? No to dawaj, zapraszamy, chodź, chodź tutaj, lider, no.
Jestem bardzo silny i nie dacie sobie ze mną rady.
Dobra, podpaliłem go, podpaliłem go, mamo, podpaliłem go, damy sobie radę. Okej, T N T.
Co wy myślicie, że mnie tutaj załatwicie?
Ała, dobra, spokojnie, spokojnie, ratunku, pomocy.
O nie!
Ja nie mogę.
Mylicie się po prostu, mylicie się, a ty to co?
Zostaw moją mamę, zostaw moją mamę.
Nie będziesz już ochroniarką tutaj.
Zostaw mamę, dawaj go w te kolce, w kolce go, w kolce go i teraz szybko T N T.
Ła,
Dobra, daliśmy radę. Ja stąd, uwaga, uciekamy stąd chyba. Najlepszą opcją byłaby ucieczka, ja już tu nie chcę być więcej.
Chodź, synek, uciekamy, uciekamy, już tutaj po prostu nie będziemy więcej.